I jak się bawicie ogółem?
Czekamy na festiwal kolorów.
Każdy pewnie jest zadowolony, że będzie festiwal kolorów i no będzie dużo osób, tak?
O siedemnastej prawdopodobnie będzie odliczanie tam do, do jednego i wtedy wszyscy, jak będzie jeden, rzucamy proszki do góry.
Ogólnie bardzo fajnie, że w końcu zrobili takie coś, bo miały być Dni Radomska, ale Dni Radomska nie zrobili, ale no super po prostu.
Bardzo dobra zabawa, e, dobre piosenki i dużo zabawy.
Przygotujcie się do wyrzutu!
I jak, kochani, czy jesteście gotowi na wyrzut? I tak samo głośno odliczamy! dziesięć!
Jak emocje?
Super jest! Zarobiście! Super atmosfera!
Jak emocje?
Dobrze. Fajnie się można pobawić.
Jak emocje?
E, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. No fajnie! Rewelacyjnie! Po prostu super. Pogoda nam sprzyja.
No bardzo fajnie. No nic nam się przynajmniej podoba.
Super.